Sąd Najwyższy poinformował w środę o kolejnych nieprawidłowościach po ponownym przeliczeniu głosów w komisjach wyborczych w Magnuszewie w województwie mazowieckim i Staszowie w województwie świętokrzyskim. Sąd Najwyższy stwierdził, że w obu komisjach więcej głosów niż pierwotnie podano uzyskał Karol Nawrocki, a mniej Rafał Trzaskowski. Wcześniej Sąd Najwyższy podał informację, że w Obwodowej Komisji Wyborczej numer sto trzynaście przy ulicy Spartańskiej cztery w Warszawie stwierdzono, że na Karola Nawrockiego oddano nie sto trzydzieści sześć, a dwieście dziewięćdziesiąt sześć głosów ważnych. Natomiast Rafał Trzaskowski finalnie uzyskał tysiąc sześćset jedenaście głosów ważnych, a nie tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery. W komunikacie podano, że w wyniku oględzin stwierdzono sprzeczność przy przypisaniu i przeliczeniu głosów oddanych w Okręgowej Komisji Wyborczej numer jeden w Magnuszewie. Na Karola Nawrockiego w opublikowanych wynikach głosowania podana jest liczba głosów sto dziewięćdziesiąt trzy, powinno być czterysta sześćdziesiąt osiem, a na Rafała Trzaskowskiego w opublikowanych wynikach głosowania podana jest liczba głosów czterysta sześćdziesiąt siedem, a powinno być sto dziewięćdziesiąt dwa, podał Sąd Najwyższy. Zaś w Okręgowej Komisji Wyborczej numer cztery w Staszowie na Karola Nawrockiego w opublikowanych wynikach głosowania podana jest liczba głosów dwieście dziewięć, powinno być trzysta sześćdziesiąt. Na Rafała Trzaskowskiego w opublikowanych wynikach głosowania podana jest liczba głosów trzysta sześćdziesiąt, powinno być dwieście dziewięć. Czytamy w komunikacie Sądu Najwyższego.